W maratonie uczestniczy ponad siedemdziesiąt osób, do tego jeszcze są nauczyciele, do tego goście, którzy od trzynastej do godziny siedemnastej mogą dzisiaj uczestniczyć i pisać listy. No również jutro od godziny dziewiątej trzydzieści także do, do godziny dziesiątej trzydzieści. Także tak naprawdę ile osób uczestniczyło w tym maratonie, to dopiero będziemy wiedzieć tak do końca jutro o godzinie dwunastej.
The season's fleeting, the days are blurring into years, the lines retreating. As every moment disappears, the stories end to leave another tear.
Piszemy no, z różnych części świata. Tutaj właśnie mamy i Meksyk, i Nigerię, i Białoruś, no i, i najnowsze to, to się pojawiło kilka dni temu, to jest właśnie w sprawie ludzi, którzy występowali na tych pokojowych demonstracjach w Majdanie na, na Ukrainie. Także jest w tej chwili, to jest piętnaście, piętnaście osób lub też grup, bo list tutaj nie ma w tej chwili, gdzieś to zostało przełożone. Ale uczeń naszej szkoły otrzymał list od jednego z represjonowanych w Chinach, który w tej chwili siedzi w więzieniu. List przyszedł po, po chińsku, więc tam prawnik przetłumaczył na angielski, tutaj panie przetłumaczyły z kolei na język polski. Mamy, nie wiem, gdzieś na którejś tablicy chyba na dole stoi taka, taka historia. No różnie to bywa, bo, bo, bo to są najczęściej kraje, w których nie ma rządów tak naprawdę demokratycznych. To są jakieś hunty, to są jakieś konflikty zbrojne między poszczególnymi tam jednostkami spierającymi się o władzę. I tak naprawdę chodzi o to, żeby nagłośnić sprawę, żeby ten człowiek nie siedział, żeby się ktoś nim zainteresował, bo być może, że właśnie zostanie zwolniony albo zostanie na nowo proces wznowiony.
The rivers flow, the sun will glow, the seeds will grow, the wind will come and blow it all away. 'Cause we are just a memory.
Przyszliśmy tutaj w pierwszej klasie. No i no w sumie od początku, odkąd tutaj jesteśmy, no to fajnie jest. Przyszliśmy tutaj dlatego, że chciałyśmy no, bronić praw człowieka oraz ludzi, którzy mają no, bardzo duże problemy.
Oprócz tego, że chciałyśmy bronić praw człowieka, chciałyśmy zobaczyć, jak to jest, spędzić oczywiście dwadzieścia cztery godziny w szkole.
Parę razy zdarzyło się, że szkoła dostała odpowiedź, także wiadomo, że to jednak ktoś zwraca na to uwagę. Na stronie Amnesty International też było napisane o tym, że ktoś został uwolniony, że jakaś sprawa przebiegła tak, jak powinna, więc to ma duży wpływ.
Still the rivers flow, the sun will glow, the seeds will grow.